No i siemanko, dostajemy dzisiaj przeciwnika, który jest z odwróconej Polski, czyli bodajże z Indonezji chyba, tak dokładnie, Indonezja. Zaczynamy standardowo ruchem E cztery, skoczek F trzy, modlimy się, żeby nie dostać mm, obrony partii rosyjskiej, ponieważ nienawidzę grać przeciwko temu debiutowi. Dostajemy możliwość do zagrania chyba drugi raz podczas tejże serii obrony, znaczy partii hiszpańskiej, którą gram od bardzo, można powiedzieć, niedawna, gdyż zmieniłem, tak jak chyba wspominałem już tutaj, mój repertuar z partii włoskiej właśnie na partię hiszpańską. E, nie dostałem jeszcze nigdy takiego wariantu z tak wczesnym B pięć. Czy to nie jest jakieś zaproszenie do ruchu skoczek G pięć? Znaczy pewnie jest, tak? Skoczek G pięć, D pięć i tu pewnie jest jakaś, jaka, jakaś część dużej teorii, której chyba nie chcę wchodzić w nią. A jak zagram roszadę, on zbije to tutaj, ja zagram wieżą na E, on zagra D pięć, ja zagram D trzy. Puh, czy chcę grać D trzy teraz, czy roszuję? Dobra, roszuję to chyba. Jakby nie widzę, chyba nie widzę nic takiego, co by tutaj mojego pionka na E cztery podwaliło zaraz. No on zawsze tego skoczka musi trzymać. Aha, no dobra, i poszedł goniec C pięć, C trzy. Tu, no i tu już wtedy nie możemy grać tak wieżą E, no bo wjeżdża skoczek na pole F dwa. Znaczy, czy wjeżdża? No wjeżdża. Bo nie mogę grać D cztery, no bo hetman ginie na polu D jeden. E, więc teraz wszystko by wskazywało, a mogę zagrać skoczek na E pięć. To mi się podoba taki plan, skoczek E pięć. Co, on bije na F dwa z szachem, ja odbijam wieżą, on gra tu, ja gram tu i jest wszystko fajnie. Jakiś skoczek tu, no to tu, ale go zaraz wygonimy. Skoczek E pięć, skoczek E pięć, D cztery. No jak bicie, bicie, nic się nie dzieje. Skoczek E pięć, skoczek E pięć, D cztery, skoczek tu, tu odbija, wieża E. No kusi, kusi, szczerze mówiąc, ale coś mi się wydaje, że no, no nie znam wariantu, nie? Skoczek E pięć. Zakładam, że goniec jednak zbije na F dwa. Ja zbiję na F dwa. On weźmie skoczkiem na E pięć. Ja zagram D cztery. On zagra skoczek na G cztery. No i ja zagram wieżą na F jeden. No i mi się podoba to, nie wiem, no. Najwyżej zapłacę znowu podatek od nieznania teorii debiutów, które gram, no ale skoczek na E pięć wydaje mi się być dobrym posunięciem. Powiedzcie, że jest dobre. No ale nie, może nie, może nie jest dobre. Wydaje mi się, że no co, nie może wtrącić nic, nie może zagrać tu, bo bijemy sobie na F siedem po prostu, czy tam skoczkiem, czy gońcem, więc musi się albo zbić na E pięć, albo wtrącić bicie na F dwa. Nie wiem, nie wiem. Gram to pierwszy raz. Może właśnie wpadłem w jakąś pułapkę debiutową, której przeciwnik chyba świadomie nie jest, gdyż też zajmuje mu już trochę czasu namysł nad następnym ruchem. Ale wydaje mi się, że to jest taki standardowy motyw ogólnie właśnie w E cztery, E pięć, czy to od strony białych czy czarnych, że po prostu bijemy sobie właśnie pionka na polu E pięć, czy tam na polu E cztery. No i potem jak dwie figury stoją właśnie na tych dwóch centralnych polach, to możemy sobie go zwidełkować ruchem D cztery czy tam D pięć. I nie wygląda to najgorzej, zazwyczaj po prostu jest to na plus.
Szczególnie jak my już jesteśmy zroszowani, a przeciwnik w dalszym ciągu ma króla w centrum. No i teraz pytanie, czy przeciwnik tak wolno gra, bo, bo nie wie, co się teraz gra i tutaj został delikatnie zaskoczony takim walnięciem na E pięć, no nie dostał. Czy dlatego, chyba dlatego, że ma po prostu kiepskie połączenie, bo miał jedną kreskę przed chwilą. No a teraz już zagrał dosyć, dosyć szybko. No i teraz pytanie, czemu nie mogę zagrać D cztery? Niby? D cztery? Nie wiem, D cztery wygląda ciekawie, nie ma jakichś tutaj po B sześć związań, więc gramy D cztery. No co, weźmie na E cztery, no to ja biorę tutaj. Weźmie tutaj, weźmie tutaj. No nie wiem, znaczy po E cztery to w ogóle mogę zagrać wieża E dwa, tak naprawdę. No dobra, koń C cztery, tego się spodziewałem, szczerze mówiąc. No i dobra, i pytanie, czy musimy coś z tym zrobić, czy możemy to olać? E, zagramy E pięć, możemy zagrać goniec G pięć, żeby takie fajne związanko jeszcze tutaj zrobić. G pięć, no zagrajmy. Zagrajmy goniec G pięć. Nie wiem, no intuicyjnie wydaje mi się, że to jest dużo lepsza pozycja dla mnie. Już no zagra nawet H sześć, no to weźmiemy tutaj, on zagra G H, no nie zagra G H. Czemu nie zagra G H? Nie wiem. Aha, tutaj pionek na B dwa mógł polecieć, czego przeciwnik chyba nie dowidział. Dobra, weźmiemy na C cztery. Ten goniec nam chyba nie jest aż tak nie, nie, niezbędny. Możemy zagrać C trzy, żeby wzmocnić centrum, ale jest to ruch raczej taki bez sensu w tej chwili. Możemy zagrać hetmanem na E dwa i grozimy zagraniem E pięć po prostu w następnym ruchu, no i grozimy pionkowi na C cztery. Jak zagra goniec E sześć, no to gramy E pięć, on bije, bije. Nie ratuje go raczej motyw typu H sześć, goniec H cztery, G pięć, no dobra, aha. E pięć, może zagrać wieżę E osiem niby, tak? No ale ja to mogę wziąć na F sześć teraz, czy nie mogę? Bierzemy na F sześć. On gra jakieś G H. W sumie mogę poczekać, aż nastąpi jakieś H sześć i wtedy wbicie będzie jeszcze lepsze, bo tutaj dodatkowo to osłabi sobie pionka na H sześć. No nic mnie nie goni, więc po prostu sobie tak zagramy. I plan jest taki, żeby zagrać na pewno skoczek C trzy. Ok, poszedł goniec na E sześć. Tak się zastanawiam, czy chcemy go dalej ograniczać, czy chcemy zagrać... No chyba chcemy zagrać D pięć, chcemy ustawiać sobie pionki na jasnych polach w chwili obecnej. No oczywiście grozi niby, ale to właśnie dlatego zagram sobie skoczek na C trzy. Punkt B pięć jest ładnie pokryty. No i będziemy grać pewnie już na tego pionka na F sześć. Tutaj się będziemy zapatrywać jakoś zaraz. Hetman D cztery pewnie. No właśnie, i hetman D cztery możemy zagrać. No i teraz grozimy wzięciem na F sześć raz, on odbije i weźmiemy sobie raz drugi. On nie bardzo ma co z tym zrobić, w sumie no nic nie może zrobić, musi się po prostu pogodzić z tym, że pionek pada. Nie może też jakoś wziąć za bardzo mi pionka mojego na E cztery z kolei, no oczywiście skoczek tu broni. Właśnie tutaj wieża nic mu nie da więcej. Hmm, możemy jeszcze tutaj wieżą sobie podciągnąć wieżę, czy nie możemy podciągnąć wieży? Podciągniemy wieżę, on zagra hetman E pięć. My bijemy, on bije, bijemy, bijemy. Dobra, weźmy najpierw na F sześć.
Weźmy najpierw na F sześć. No i co, jak teraz wieżę sobie damy na F jeden, on może zawsze zagrać F pięć, ale to nic mu nie da, więc po prostu zagrajmy wieżą na F jeden. E, Jeszcze bardziej spotęgujmy atak po linii F. Jak wejdziemy pionka na F sześć, to już w następnym ruchu weźmiemy tak naprawdę pionka na F siedem. Poszło oczywiście F pięć, ale to jest tutaj ruch absolutnie tragiczny dla niego. Dlatego że zagramy F pięć, zagramy F sześć, zagramy hetman G cztery. No i będziemy go próbować tutaj zamatować w kilku ruchach. Właśnie to jest jeden z celów, znaczy jeden z powodów, dla których się zdecydowałem przejść z partii włoskiej na partię hiszpańską, właśnie z tego, że mam wrażenie, że jest dużo prościej wykorzystywać jakieś takie błędy przeciwnika. Te groźby są jakieś takie bardziej skonkretyzowane. No i jak przeciwnik się pomyli, to po prostu momentalnie można to tutaj spieniężyć, a w partii włoskiej to szczególnie jak gram ta, grałem te wolniejsze tutaj warianty po, z takim D trzy, C trzy, no to tutaj było dużo manewrowania. Czułem się zawsze pod dużym atakiem, zawsze jakoś czarny tutaj potrafił pójść skoczkiem na H pięć, wjechać na F cztery, jakoś tutaj mnie zdusić. I tego ataku tu tak naprawdę nie było za dużo. No dobra, bronimy się przez po prostu B trzy. To nie jest żadna groźba, że czarny sobie zajął linię B, no bo nic z nią nie zrobi. Na razie nie ma perspektyw na wjechanie na czwartą linię. Może zagrać co prawda A pięć, ale to ja mogę równie dobrze to sparować ruchem A trzy. Też nie ma jak tego pionka tutaj na razie jakoś, e, jak mu zagrozić. E, dobra, poszedł hetman tu. E, ja mogę z tym nic nie zrobić. Wszystkie punkty się kryją. Skoczek jest broniony przez wieżę. Pionek jest broniony przez dwie wieże, znowu też. No i naszym celem oczywiście będzie jakieś zagranie typu wieża H trzy niedługo. On oczywiście może to bronić przez wieżę na E siedem. A i będziemy to musieli jeszcze tutaj jakoś się przez tę jego obronę przebić delikatnie. No właśnie, przed król H osiem. E, bardzo profilaktycznie. Co my możemy zrobić? Na pewno chciałbym jakoś się pozbyć tego jego hetmana stąd, bo on jest tutaj głównym obrońcą punktu na F sześć, tylko nie do końca wiem, jak to mogę zrobić. Może skoczek E cztery, taki ciekawy ruch. Skoczek E cztery, on to bije hetmanem. Gramy hetman F sześć, on musi tu odejść i gramy wieżą na G trzy, dając mu szacha i tak naprawdę mata. No, skoczek E cztery jest bardzo fajnym ruchem, o ile czegoś zaraz nie przewalę. Nie, skoczek E cztery to byłby duży błąd, ponieważ nastąpiłoby hetman D cztery plus szach. Ja muszę na przykład odejść i on to bije wieżą i jakby straciłem figurę, grozi mojemu hetmanowi i hetman na D cztery broni pionka na F sześć, więc tak absolutnie grać nie chcemy. Mogę zagrać król H jeden, żeby się temu te, to odeprzeć. No i teraz znowu zagranie skoczka na pole E cztery jest groźbą realną. E, trochę gorzej będzie, jeśli on zagra wieżę E siedem. Dobra.
I teraz pytanie, skoczek E cztery, czy to przechodzi? Znaczy teraz skoczek E cztery w ogóle przechodzi, bo jakby odciągnął wieżę od, od obrony tego punktu. No więc możemy zagrać skoczek E cztery, tak? Oczywiście, że tak. On gra klasycznie, po prostu broniąc tego pionka. Mogłem tego się absolutnie spodziewać. No i co my tu możemy podziałać? Bicie no chyba nie wchodzi na razie w grę. Aha, możemy zagrać C cztery spokojnie, na razie po prostu dominację większą ustalamy na szachownicy. Nam się nie spieszy. On nie ma za bardzo co zrobić. Nie wiedzie wieżą na G pięć, nie wiedzie wieżą na G cztery, no nic nie zrobi, on może stać w miejscu. A my możemy tak naprawdę sobie delikatnie ruch po ruchu poprawiać swoją pozycję. No może wjechać hetmana na B dwa. My możemy już odpowiedzieć wieżą na F dwa, jakby nie grozi nam żadne związanie króla po tej ciemnej diagonali, ponieważ sobie odeszliśmy ładnie na pole H jeden. Jakby no totalnie nie wiem, co ma grać czarny, ale też no muszę zagrać coś samemu, żeby przebić się przez jego obronę, co prawda. E, dobra, pomyślmy. Czy ja to mogę jakoś wzmocnić ten mój atak? Na pewno mogę skoczkiem przejść na G trzy i na H pięć. Zagrać może wieżą przyszłościowo tutaj. Dobra, zagrajmy skoczkiem na G trzy na razie. E, bo tak jak mówię, zagramy sobie na H pięć, da, wrzucimy wieżę na H trzy może. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, też chyba chciałbym po prostu przejąć kontrolę nad, e, nad linią E, więc może zagramy wieża F dwa, wieża E dwa. Dobra, teraz poszedł, poszła wieża na pole G pięć. Faktycznie tak, może teraz zagrać. No ale mogę zagrać hetman H sześć. Grozimy wieży, on musi coś z tym zrobić. Zagramy skoczek H pięć wtedy, pewnie, może, nie wiem w sumie. Eee, Okej. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Dobra, odchodzę powiedzmy. Odchodzę, to on może to zbić? Nie może, bo bicie, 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 a może, tak, czekajcie. Odchodzę na F dwa. Bicie gońcem, bicie skoczkiem, bicie wieżą. Jeszcze raz, odchodzę tu, bicie tu, bicie tu, tu. Ja no na razie mogę tak, mogę tak zagrać, no. Yy, mogę tak zagrać, bo na razie nie grozi mi wjazd na, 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 na pierwszą linię. Może po wieża D osiem jakimś, ale mój cel jest prosty, czyli zagrać wieża E dwa i wyjechać mu na linię siódmą. E, wtedy grożę gońcowi, grożę matem na polu H siedem, on musiałby się zasłonić jakoś. Pewnie bym to wybił, on by to odbił, gram jakiś koń H pięć. E, no i wtedy jest już po partii, grozimy wieży, e, grozimy polu H sześć, F sześć, przepraszam. Możemy znowu zagrać wieżą na E i wjeżdżamy gdzieś, znaczy, no tak, zobaczymy jak to będzie. Może nie będę chwalił dnia przed zachodem księżyca, bo to jeszcze różnie może wyjść. No właśnie, on tu gra dosyć, dosyć zapobiegawczo, przygotowuje się na takie ruchy i gra hetmanem na pole E siedem. No dobrze.
I co ja mogę w związku z tym zrobić? Zagram teraz wieża E dwa, to on zagra hetman na G siedem. E, I co? I zagram tu, to mnie w ogóle uwięzi hetmana. Uwięzi mi hetmana tak na chwilę, powiedzmy, bo zagram sobie na H cztery, na H pięć się znaczy. E, I jak znowu mi zagrozi, to ja sobie ucieknę na przykład na F trzy, tak? Czy ja go mogę jakoś szybciej wykończyć niż, niż w takie sposoby? Wieża E dwa, tu no wybijemy się na przykład. Jakbyśmy się wybili, to co? No to, to właśnie nic ciekawego nas nie spotyka chyba, bo nie możemy odejść za bardzo, bo wisi pionek na F pięć. Pomyślmy, pomyślmy, skoczek tutaj może, skoczek tutaj, aha, i, i tutaj bijemy, tak? Znaczy grozimy zbiciem. Pomyślmy, tu skoczek H pięć, no to wygląda interesting. Skoczek H pięć, wieża, wieża G dwa, wieża G dwa, wieża G dwa, no możemy, skoczek H pięć jest jak najbardziej chyba ruchem w porządku. Po prostu atakujemy punkt na F sześć. On jak zagra wieża F osiem, to w ogóle nie wiem, czy nie możemy zagrać czegoś typu wieża E dwa. On by zbił naszą wieżę na E dwa, my bijemy wieżę na F osiem, on się zasłania, my się bijemy na F sześć, on się zasłania i dajemy mata na G siedem. Tego nauczyła mnie jedna z ostatnich partii chyba bodajże, czyli że możemy sobie tutaj wieżę zupełnie poświęcić, zagrać wieżą pod hetmana, tylko po to, żeby odciągnąć go od obrony, no właśnie, dużo ważniejszej tutaj, dużo ważniejszej linii, czyli w tym przypadku linii ósmej. No i teraz zastanówmy się, czy faktycznie taki ruch jak wieża E dwa przechodzi. Może skoczek F sześć, hetman F sześć i nic się nie dzieje. Wieża E dwa, bicie, bicie, zasłania się, bicie, zasłania się, mat. Wieża E dwa, hetman pewnie pójdzie na pole. No dobra, zagramy wieżą na E dwa. Hetman pójdzie pewnie F siedem. Grozi mojemu skoczkowi na polu H pięć wtedy, więc musimy coś z tym zrobić. Teraz bicie, bicie, tu nic nie daje. No dobra, zagram skoczek G trzy i będę przestawiał się na wieżę na E jeden, tak? No chyba tak. No, zagram wieżę E jeden, on może zbić, no ale wtedy ja gram tu, aha, on gra tu, nie, nie gra tu, bo wisi wieża. No właśnie dużo wisi po jego stronie, to jest ten jego problem delikatny. Jak ja zagram wieżę E, on zbije gońcem, tu, bicie, gram tu. No więc chyba jak teraz wjedziemy na linię siódmą, no to wydaje mi się, że już powinno być yy, teraz pozamiatane. No chyba że zagra wieża G siedem jeszcze na przykład, tak? To go może uratować. A, a co ja bym wtedy zagrał? Znaczy co, wieża G siedem, wieża tu, bicie, bicie, bicie i, goniec, i hetman na F osiem. No nie, ojoj, tak to chyba nie.
Wieża E siedem, hetman G sześć, no ale bijemy tutaj, on bije tutaj, tutaj, aha, w ogóle hetman G sześć zagra, tak? Mm, pomyślmy. E, no możliwe, że tutaj właśnie podwaliłem pionka bez żadnej rekompensaty. Jest to bardzo, bardzo prawdopodobne wręcz. Mm, bijemy, on bije. Wieża na E. Dobra, no chyba... Aha, w ogóle po tym... No dobra. Dobra, no będziemy grali na realizację po prostu przewagi pionkowej. Będziemy przechodzić do końcówki z hetmanem. Wow, nie, bo jak ja zagram tu, to on w ogóle walnie mi hetmanem na E osiem, ja zagram, znaczy na E siedem, ja zbiję i tutaj wchodzi mat na linii pierwszej. No, tak to właśnie pograłem, nie? Ciekawe, ciekawe. No nie wiem, może coś z tego jeszcze będzie. Mamy pionka przewagi tak naprawdę. Na pewno sobie zrujnowaliśmy atak, tam na pewno były jakieś maty. Mamy znowu minutę do, do, tutaj, do, do przekonwertowania przewagi. No i nasza przewaga się będzie opierać na tym, żeby po prostu zdobyć te pionki jakoś i ruszyć pionkiem A do przemiany hetmana. Czy to się uda? Zobaczymy. Poszła wieża na E pięć. Poszły konie po betonie. No dobrze, musimy to chyba bić. Nie ma innej alternatywy. Dobra, nie, no, mogliśmy to zostawić tak naprawdę. E, trochę pomagamy w tym jego celu na razie. Dobra, to teraz hetman, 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 hetman może się wrócić. Będę chciał przejść na pole A siedem. Tu się wieżę pobronimy na polu G jeden. E, na to musimy na pewno uważać. E, gramy wieżą na G jeden. On zagra tutaj. Może zagrać tutaj, to prawda, ale ja zagram tutaj wtedy. I chodzi o to, żeby zebrać sobie te pionki po prostu. No tutaj taki jest cel tego, nie? Jakbym zagrał teraz na A siedem, on by wjechał na F dwa, musiałbym to wymienić. Aha, on też w ogóle teraz może zagrać wszystko. E, no to ja zagram hetman tutaj, jakby nie może odejść hetmanem, bo wisi wieża. Może zagrać wieżą na F sześć, co prawda. E, wtedy ja zagram typu coś hetman G pięć na przykład. No chcę się na pewno jakoś dostać na tą drugą, na siódmą linię jego. <clears throat> Na jego drugą linię. No ale czy to mi się uda, tego jeszcze nie wiem. Bicie. E, może teraz na przykład hetman tutaj pójdzie, a to nie wisi. No nie, nie wisi. Hetman tutaj ma dużo pól. Mogę dać szacha na linii pier-, no oczywiście, że nie mogę, bo on to mi no, zabroni mi tego zrobić. Mm. Co ja tu mogę poczynić? Może hetman wieżą na D, żeby zagrać wieżą na, na, na E dwa, na przykład na jakiś taki ruch. Czy to by przeszło? Przeszłoby, no, no bo, bo nie może być hetmanem, bo bijemy. No może zagrać zbić wieżą, ale to ja biję wieżą. To mu dużo nie daje. No może dać szacha na pierwszej linii, ale to jest groźba tylko na chwilę. Ja sobie tam wezmę króla na H dwa, schowam. No i może szachować, no może szachować teraz, chociaż nie, nie może szachować tutaj, czy, czy może? Może, bo da szacha na F cztery, ja zagram królem na G, no i on da szacha na polu, na polu C.
E, I ja nie bardzo mogę pójść tutaj, znaczy mogę też pójść tutaj, ale on da mi szacha znowu hetmanem albo wieżą. I się tak możemy bawić w nieskończoność. E, dobra, co teraz? No i teraz nie wiem, po prostu atakuję hetmana jego. On chciał chyba zagrozić mi ruchem wieżę G pięć, no ale teraz wydaje mi się, że niepotrzebnie na to pozwolił, bo ja chyba po prostu w następnym ruchu, niezależnie co on zagra, zagram sobie właśnie na przykład tak, grożę matem na polu F osiem, no i ciekawie, ciekawie, on, znaczy bronimy pionka na H przede wszystkim też, no i grozimy, że wjedzie mat na F osiem i on się musi przed tym jakoś obronić, prawdopodobnie odchodząc, znaczy wieżą nawet nie ma gdzie odejść. Musiałby zagrać jakieś H sześć albo tu nawet, no dobra, nawet tu. To ja daję szacha na polu F osiem, tak jak planowałem. On raczej musi się jakoś schować teraz, ja go znowu mogę zaszachować. Mm. Możemy dać szacha teraz w taki sposób i tu już jest pozamiatane, czy nie jest? Nie wiem, dajmy szacha tak jeszcze. No pomyślmy, i teraz bijemy to, no oczywiście i idziemy po jego pionki po prostu. No tak niestety się to musiało skończyć, ale mam tylko siedem sekund i przeciwnik może to jak najbardziej jeszcze skapitalizować. Nie może ruszyć tym pionkiem, bo ja sobie zagram, nie może zagrać wieża E, wieży E sześć wtedy, bo ja po prostu będę szybszy. Jeżeli chodzi o jego pionka, no tak, może zagrać wieża E siedem teraz niby. Jest tu, mogę wymienić tę wieżę, w sumie nie wiem czemu tego nie zrobiłem. E, oczywiście gramy sobie teraz wieżą na linię E, on nie ma co zrobić, żeby się obronić i gramy wieżę E sześć w następnym ruchu e, i partię wygrywamy. Jakimś sposobem się udało wygrać, chociaż już myślałem, że jesteśmy w worze w pewnym momencie. E, dobrze, pomyślmy, poszła partia hiszpańska, C pięć, oczywiście możemy bić to na E pięć, chociaż komputer pokazuje, że nie jest to najsilniejszy tutaj wariant, może C trzy. No C trzy jest podobne, D trzy pewnie, albo jakieś wieża E jeden tutaj, no wszystko, chyba C trzy jest głównym wariantem z tego co widzę. Tak zakładam, bo A cztery nie... U, A cztery chyba jednak jest najmocniejsza. Czemu tak? Znaczy no bicie, bicie zawsze jest niekorzystne raczej. On musiałby zagrać coś w stylu gońca na B siedem, my to możemy pewnie wymienić i może teraz zagrać C trzy. No pewnie w tym kierunku należało iść. Tak jak mówię, nie znam za bardzo tutaj szczególnie jakichś wariantów takich teoretycznych, więc poszedłem intuicyjnie po skoczka na E pięć, on wziął gońcem, no i to się okazuje być dużym, dużym błędem. Zazwyczaj jednak się odbija tego skoczka, jak już jest takie poświęcenie. No i teraz po D cztery mógłby zagrać, nie wiem, goniec D sześć, w ogóle to jest... Nie mógłby zagrać goniec D sześć, czemu nie? Aha, bo F cztery, no dobra. Ale mógłby wziąć po prostu gońcem, ja odbijam sobie hetmanem, on gra jakieś D sześć na przykład. No i pozycja jest tutaj równa, on zagra C pięć, grozi mi zagraniem C pięć, C cztery z złapaniem tutaj gońca na polu B trzy, ja bym grał na F cztery. No i jest partia do gry tak naprawdę, nie? Więc pewnie no tutaj, tak tutaj można powiedzieć, przeciwnik mnie złapał na, na delikatną pułapkę, no ale pułapkę polegającą na tym, że po prostu kończymy w równej pozycji.
No i nie mam tej swojej przewagi debiutowej, prawdopodobnie też czarny byłby z tego tytułu zadowolony. No ale bicie na F dwa jest błędem właśnie dlatego, że odbijamy, on to bije, ja gram D cztery, no i moje pionki w centrum są absolutnie mocarne. On może zagrać skoczkiem na C cztery, ja gram gońca na G pięć, nawet to, że ten pionek wisi, dużo nie daje, po prostu ja gram sobie hetman na C jeden, on wraca, ja gram E pięć i figura tutaj czarnemu leci. No i tak, no i gramy, on zagrał D sześć, ja sobie wziąłem tego skoczka, zagrałem hetman E dwa, on zagrał roszadę. To było, widzę, niepotrzebne, można było mocniej, pewnie od razu można było bić, oczywiście, że tak. Jakoś tu, o Jezu, nie, nie podchodzimy oczywiście pod gońca. Jakieś hetman H pięć, jakieś tutaj wieża tu, tu i się przestawiać od razu na maty. No ja byłem materialistą, stwierdziłem, wezmę pionka, wzmocnię centrum i tak mu to, tego skoczka wezmę i zniszczę strukturę pionkową. No więc wydarzyło się wszystko dużo, dużo wolniej, ale jak możemy zauważyć, przewaga białych oczywiście jest. Bicie, bicie, wieża tu, F pięć. No właśnie się zastanawiałem, czy po prostu bić, pewnie bicie było lepsze, bo to F pięć trochę jednak tam go, można powiedzieć, parę, parę punktów dało mu obronnych, zaczepnych. No a tak co, wieża E trzy, tu, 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 delikatnie się właśnie poprawiamy, tutaj król schodzi, tutaj skoczek, tu była tam ten motyw, o którym mówiłem, czyli jak teraz zagrałbym na przykład tu, no bo jakby wziął, to jest oczywiście wygrana, bo tutaj ginie pionek, on gra król G osiem, no i ja gram wieżą tutaj i muszę zasłonić się i jest mat, nie? Natomiast zobaczyłem, że po skoczku tutaj on wcale nie musi go bić, może zagrać z hetmanem D cztery z szachem, ja odchodzę, no i on bije sobie skoczka wieżą. Nie mogę bić, bo broni hetman, no i nie mogę nic zrobić, jestem bez figury więcej, pozycja absolutnie, absolutnie przegrana. Więc poszedł król H jeden, wieża G osiem, no i teraz skoczek E cztery wjechał, wieża F osiem, C cztery. E, tak, no i tutaj w którymś momencie mogłem na pewno zagrać coś dynamiczniej, coś trochę lepiej zrobić. Mm, bicie tego gońca było... A czemu teraz nie zagrałem tutaj? No bo on zagrał hetmanem na G sześć. E, no i co? Bicie tutaj to jest przestawienie pozycji tak naprawdę. Mm. Czemu to jest lepsze od tego, co wyszło w partii? E, no co, tu nie ma opcji, jakieś wieża hetman, wieża hetman H cztery. Pomyślmy, co tutaj mogło się zadziać takiego. No bicie hetmana pewnie. Znaczy no tak, no tutaj właśnie to jest to, co mówiłem, że chyba nawet właśnie się chyba zreflektowałem w partii, że mogę bić hetmana po prostu. On odbije sobie, nie wiem, wieżą przykładowo. Znaczy może nie to, no pewnie gońcem bardziej, żeby tutaj nie podwisało. No i biorę sobie pionka na C siedem, wezmę sobie zaraz pionka na D sześć albo na A sześć, no i mam łańcuch czterech przepotężnych pionków, które sobie zaraz dojdą. No i powiem, że to jest przewaga tylko, tylko dwóch pionków, teoretycznie no to jest to przewaga absolutnie tutaj miażdżąca przeciwnika. On ma wszystkie pionki jakby oddzielnie, nic go nie łączy, ja mam dwie wyspy pionkowe. Moja wieża jest na linii siódmej, więc tutaj, tutaj nie ma absolutnie nic do gadania. No mogłem tak zagrać, stwierdziłem, że a nie, wezmę skoczka sobie Zagram H sześć, tego też nie musiałem brać, mogę zostawić po prostu, mogłem się jakoś, nie wiem, zagrać typu hetman D dwa, zagrać wieża F dwa, wieża F jeden i cisnąć na pionka na F. No ale stwierdziłem, no przecież mogę poprawić strukturę pionkową przeciwnikowi, więc jakże mogę takiej sytuacji nie wykorzystać, prawda? Mm. No a tutaj była już pozycja równa, tak też, tak też mi się wydawało, że te moje tutaj takie manewry wojenne były bardzo, bardzo słabe. Przeciwnik też oczywiście nie pograł tego najlepiej. No tu był po prostu wieczny szach. Tutaj przeciwnik gdyby stwierdził, że, że chce remis, no to gra goni hetman C jeden. Czy odchodzę tutaj, to w ogóle przegrywam po wieży na F sześć. Muszę tutaj i się możemy bawić w nieskończoność. Zasłonić się oczywiście nie mogę przez G trzy, bo dostaję mata na polu G jeden, więc tutaj był oczywiście remis i tak, tak, też tak myślałem, że partia się zakończy, ale przeciwnik postanowił mnie zaskoczyć i stwierdził, dobra chłopie, gramy dalej. Chyba chodziło mu o to, że gdy gram nic, to on gra wieża G pięć. I co? I hej, gram tu? Nie, nie wiem, szczerze mówiąc, o co mu chodziło. Myślałem, że chce grać na złapanie mojego hetmana. E, może bardziej typu hetman F siedem, jak, jak ja zagram nic, na przykład e, typu A cztery, to on zagra sobie tu i będzie groził mi kiedyś wzięciem pionka na G dwa, oczywiście nie teraz, no ale nie wiem, nie wiem wtedy jaka była intencja przeciwnika, że stwierdził, dobra, gramy. No a jak gramy, to gramy. To już przeciwnik tutaj pozwoli mi przejąć mi linię F, na co ja oczywiście się zdecydowałem. No i co pozwoliło mi już przejąć kontrolę, przejąć inicjatywę. Tutaj sobie figury możemy wszystkie wymienić, no i poszło to, co mogło pójść już kilkanaście ruchów temu, czyli po prostu mogłem wtargnąć wieżę za linię pionków czarnego i te wszystkie pioneczki sobie ładnie pozbierać. No dobrze, ranking dwa tysiące sto siedemnaście, powoli, powoli się zbliżamy już chyba do rankingu, który mieliśmy, ale który utraciliśmy, przegrywając trzy partie pod rząd tak naprawdę, chyba, jeśli dobrze pamiętam. No i dobrze, i będziemy tutaj działać dalej. Dzięki za dzisiaj w takim razie i do następnego.